Siema, siema. Dzisiaj wam pokażę, jak spędzamy dni na fivem.
Ej, prawo, prawo, prawo!
Jedź, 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 fuj go!
Wsiadaj, wsiadaj, kurwa, spokojnie, nie drzyj pyska, ja pierdolę.
No, musiał, musiał być info, musiał być info. Jakbyśmy mieli ekipę, to byśmy po prostu te bitki przed ratowali, byśmy cię wykupili. A, ty kurwo!
Ty kurwa... Taki kurwa słabo, idiota.
Kurwa, debilu jebany! Idioto! A! Kurwa, tu...
Oni już P T G podjechali, pomocy!
I wysiadł, wysiadł!
Sami. Pomóż P T G.
Nie, kurwa, nie chcę mi się!
Dobra, nie. Chuj tak mówisz, pomogę ci byku.
Mówię, że plecy mamy na tym, na żółtym.
<laughs> Widzę, widzę. Ty, co tam się...
Kierowca, kurwa,
Ty, co tam... Ja, tak się odpoczywa?
Kierownicą.
Mam, o kurwa. Bitka jest, bitka jest?
O, zajebiście.
O, kurwa,
<laughs> Ej, bo my sobie odpoczywamy z H jeden.
No to dawać, ja... Koniec czy początek?
A jebaj, jebaj, nie bój się, nie bój się, nie bój się. Nie bój. Oj, oj!
Humvee i Bronco jadą bunkier, bliska bunkier, bliska bunkier.
Aha, to się pierdol, kurwa.
Nie, nie, stop bitka, odjedźcie, no nie próbujcie się od razu, nie?
Ja wychodzę. To ja wychodzę.
Ty wysiadasz, kurwa, no nie!
Pluj,
Wsiadaj!
Chodź Manisa, chodź, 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 chodź.
Ale ja bym...
Z Grudzynem.
Prawda. No kurwa, no ten typ to idzie na wojnę! Poddaj kogoś. Poddaj kogoś. O, co to kurwa za handling do chuja?
Borderline, monster. O, o, o! Już to podbiegnij do szmaty teraz, no i psy.
O kurwa! Ale się zgrały, chłopie! Nie no, z Jasperem to ja na pionę, normalnie, chłopie. Siema! Wiadomo, kurwa, piąteczka.
Ej, nie wiem, czy to jest nie ten sam chłop, który, który cię zgłaszał, kurwa.
A Jumbo? Jumbo Nick? No ładuj.
O kurwa!
Ja się skupić nie mogę przez tego idiota jebanego. Oj!
Ale leci lotnik.
O kurwa! O kurwa, o kurwa, o kurwa!
A pyta się chujowy. Na Rich, na Richu bym, ty bym trafił, obiecuję, na Richu bym trafił, nie? Tam są lepsze jak wszystko.
No tak. No tak.
A mu dałeś, kurwa, dziwkę. <laughs>